Cześć, szczęść Boże, witajcie. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy piękną pieśń Maryi, Magnificat, czyli Wielbi dusza moja Pana. Często, gdy się modlimy, to o coś prosimy Pana Boga, za coś Go przepraszamy i to bardzo dobrze. Ale bardzo ważnym jest też, abyśmy dziękowali Mu za całe dobro, które nas spotyka, abyśmy potrafili je dostrzegać i być za nie wdzięcznymi. Dlaczego to takie ważne? Bo wtedy inaczej idzie się przez życie, ale też inaczej zaczyna się budować relacje z Panem Bogiem, bo zaczynamy dostrzegać, jak bardzo On się o nas troszczy. Jasne, można skupiać się na trudnościach, na kłopotach, ale to, to rodzi tylko frustrację, smutek, narzekanie. A można też dostrzegać, ile dobrych rzeczy dzieje się wokół mnie, ile codziennie błogosławieństw mnie spotyka, choćby i drobnych, ale jednak. I to na nich się skupiać. Znacznie łatwiej idzie się będąc wyprostowanym i z uniesioną głową, niż zgarbionym i ze wzrokiem wbitym w ziemię. Warto dostrzegać dobro w życiu, bo to rodzi radość. A jeśli sami ją mamy, to możemy ją przekazać dalej, tak jak Maryja przekazała ją Elżbiecie. Dobro rodzi dobro, miłość rodzi miłość. A jeśli jest tak, że jakoś nie potrafimy nic dostrzec, wydaje nam się, że nic dobrego nas w życiu nie spotyka, to wtedy trzeba wołać do Ducha Świętego. Duchu Święty, proszę Cię, otwórz mi oczy i pomóż mi dostrzegać dobro w moim życiu. Duch Święty potrafi to robić. Widzimy to już w dzisiejszej Ewangelii, po tym jak otworzył oczy Elżbiecie i pomógł jej zrozumieć, jak wielkie dobro, jak wielkie błogosławieństwo spotkało ją poprzez odwiedziny Maryi. E, Dlatego warto na koniec dnia e, przypomnieć sobie wszystkie dobre rzeczy, e, które mnie spotkały, wzbudzić sobie wdzięczność za nie i razem z Maryją zaśpiewać: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim.